Cześć, witam Cię na kanale Więcej niż zdrowe odżywianie. Jestem Tatiana i wraz z Michałem przygotowaliśmy dla Ciebie kolejny film z zakresu zdrowego odżywiania. Tym razem będzie to krótki film o soleniu. W, w ostatnich latach z roku na rok nasila się istot, istna nagonka dotycząca nadmiernego używania soli. Sól jest wskazywana jako jedna z głównych przyczyn współczesnych chorób cywilizacyjnych, takich jak cukrzyca, nadciśnienie, problemy układu krwionośnego. Czy słusznie? Osoby i instytucje dziarsko podpierające swoje oskarżenia wynikami różnorakich badań zapominają wspomnieć, że to te badania dotyczą wpływu białej, rafinowanej, oczyszczonej soli, będącej biedną kuzynką prawdziwej soli, która, którą ludzie spożywają od setek lat. Z solą jest podobnie jak z substancjami słodzącymi, o których Michał napisał w artykule, który znajdziesz na naszym blogu. E, ludziom przestała smakować w naturalnej postaci, więc postanowili ją oczyścić. Rafinacja to oczyszczanie soli ze wszystkich pozostałych ponad sześćdziesięciu korzystnych dla człowieka minerałów. Pozostawia jedynie czysty chlorek sodu z dodatkiem substancji antyzbrylających. Coś takiego faktycznie nie może służyć zdrowiu. Organizm człowieka podświadomie dąży do samoregulacji. Jeśli spożywasz sól oczyszczoną, pozbawioną naturalnych mikroelementów, to twój umysł wręcz domaga się dostarczenia ich, reagując zwiększonym apetyt, apetytem na słone. Właściwie po co nam sól? Otóż dostarczanie odpowiedniej ilości naturalnej, nieoczyszczonej soli jest bardzo ważne dla zdrowego odżywiania. Sól odpowiada za gospodarkę sodowo-potasową naszego organizmu, czyli za utrzymanie odpowiedniej kwasowości. Większość potraw, które spożywamy, mięso, zboża, niektóre warzywa, rośliny strączkowe, mają przewagę potasu, czyli zakwaszają organizm. Obecność chlorku sodu, czyli soli, która ma działanie alkalizujące, równoważy potas i ułatwia utrzymanie obojętnego odczynu naszej krwi. Teraz już wiesz, dlaczego mięso najlepiej smakuje z solą. Sól ułatwia trawienie, zwiększa wydzielanie soków trawiennych oraz przeciwdziała toksynom w naszym organizmie, ułatwia ich usuwanie i łagodzi skutki ich obecności. Dodatkowo wspomaga pracę nerek, które dzięki niej lepiej reagują przepływy płynów w organizmie. Ponadto ułatwia koncentrację i wspiera procesy myślowe.
A gdzie znaleźć najzdrowszą sól, zapytasz? Wszelka naturalna sól dostępna na ziemi powstała na dnie oceanów. Starożytne, suche pokłady wskazują nam, gdzie kiedyś były morza. W soli kamiennej wydobywanej z ziemi brakuje niestety części minerałów pierwotnych, początkowo znajdujących się w soli morskiej, ponieważ przez tysiąclecia były one wypłukiwane przez deszcze. Dodatkowo w międzyczasie wniknęły do niej rozmaite inne minerały znajdujące się w pobliżu bezpośrednio sąsiadującym z pokładami soli kamiennej. Skład mineralny za to soli morskiej jest najbardziej zbliżony do profilu krwi człowieka, stąd sól morska wydaje się najbardziej odpowiednia. Z drugiej strony systematycznie postępujący proces zanieczyszczania mórz i oceanów bezpośrednio przekłada się na ilość zanieczyszczeń znajdujących się w soli. No niestety, pozyskiwanej z wody morskiej. A czy jest gdzieś źródło soli kamiennej, która pozostała nietknięta przez wody opadowe w ostatnich kilku tysiącach lat? Owszem, w najwyższych górach Ziemi, Himalajach. Powstała jeszcze w okresie, gdy atmosfera i wody oceanów były krystalicznie czyste i przetrwała w suchych warunkach do dnia dzisiejszego. Sól himalajska. Przed tysiącami lat została jakby zamknięta w lodowcu i przetrwała w nienaruszonej formie do dnia dzisiejszego. Oprócz chlorku sodu, który stanowi osiemdziesiąt pięć procent jej składu, zawiera piętnaście procent innych cennych minerałów, takich jak jod, magnez, cynk, żelazo, wapń. Nie wymaga dodatkowego jodowania. Ze względu na dużą domieszkę naturalnych minerałów, w tym żelazo, ma charakterystyczny różowy kolor. Podsumowując, solić można, ale trzeba to robić z głową. Przede wszystkim należy wyrzucić białe, zmieszane z antyzbrylaczami podróbki soli do kosza. Godne polecenia są sole kamienne, które można używać do kiszenia kapusty, ogórków i innych przetworów. Sole morskie, składem mineralnym najbardziej zbliżone do profilu krwi człowieka, a najbardziej sól himalajska. Ponadto nasza wewnętrzna potrzeba solenia często może wynikać z faktu, że spożywając wysoce przetworzoną żywność, przywykliśmy do przesolonych potraw. Wystarczy przez kilka tygodni wyeliminować takie produkty z diety i okaże się, że większość warzyw i zbóż, szczególnie te gotowane na parze, smakują doskonale bez dodatku jakiejkolwiek soli.
Tak naprawdę dopiero wtedy czujesz prawdziwy smak warzyw. I cóż, to już na tyle o soleniu. W następnym filmie opowiem Ci o słodzeniu. Pamiętaj, że możesz zasubskrybować nasz kanał oraz przesłać ten film do znajomych, którzy mogą być zainteresowani tą tematyką. Zachęcam również do zaglądania na naszego bloga Więcej niż zdrowe odżywianie, gdzie oprócz artykułów o zdrowym odżywianiu znajdziesz zdrowe i sprawdzone przepisy na posiłki na dowolną porę dnia. Są tam również umieszczane nagrania audio zwane podcastami, które możesz przesłuchać albo bezpośrednio na blogu, albo ściągnąć na komputer, na smartfona no i słuchać w wolnym czasie przez słuchawki. Na pożegnanie przypominam o subskrypcji i do zobaczenia w kolejnym odcinku. Cześć!